Ostrzeżenie. Materiał zawiera treści nieodpowiednie dla osób z kijami w dupie oraz kontrowersyjne rozkminki dotyczące Commodore i ich fanów. Jeżeli jest to dla Ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania.
Siemanko, z tej strony Elio Atari Retro Fan. Zanim zaczniemy, to się pochwalę i macie mi zazdrościć. Pierwszego grilla w tym roku zrobiłem. Wpadł boczek, karczek, kiełbaski, oscypki były, także jestem totalnie pełny. Może mi się ciężko dychać dzisiaj podczas gameplayu, bo brzuch mi aż wywaliło po prostu. Ale do rzeczy. Całkiem niedawno rozmawiałem ze swoją córką, opowiadałem jej, jak to było, kiedy byłem dzieckiem, jak wyglądał taki standardowy mój dzień w domu, w szkole, co robiłem po szkole, w co się bawiliśmy, kiedy padał deszcz, kiedy było słońce, co robiliśmy w wakacje, gdzie jeździliśmy, jakie były te kluczowe zabawy, czy to na podwórku, czy właśnie gdzieś tam u babci, u wujków i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście rozmowy też zeszły na temat początku lat 90. i pierwszych komputerów, które się pojawiły u nas w domu. No i w moim wypadku było to oczywiście Atari. No i zgodnie z prawdą powiedziałem też córce, że no, na moim osiedlu byłem jedyną osobą z tych, co znałem, która miała Atari. Cała reszta miała Commodorki. Był też jeden kolega w podstawówce, ale on był zupełnie z innego osiedla, który miał Atari, ale tych Atarynek nie było za dużo. Commodore, że tak powiem, rządziło. Każdy miał Commodorka. No i też opowiedziałem, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o ten hejt, który pojawiał się w stosunku do mojego komputera. I tutaj podkreślam, do mojego komputera, nie do mnie. Komodorowcy bardzo często na jakichś tam przerwach, czy też podczas zabaw na podwórku, no, wyśmiewali Atarynkę ze względu na słabe gry, jak twierdzili, na beznadziejną grafikę. Wtedy używano u nas słowa beznadziejna, nie było jakiegoś takiego innego, że gówniana, czy coś tam. Mówiono właśnie, że beznadziejna, beznadziejna grafika i to był taki kluczowy argument komodorowców, żeby właśnie hejtować Atari. A podkreśliłem to, że nie hejtowali mnie tylko mój komputer, dlatego że ja razem z takim Tomkiem B z mojej klasy, byliśmy osobami, które non-stop się biły. Nawet ze sobą też oczywiście, ale biliśmy się z każdym, który nas gdzieś tam obraził, który coś tam krzywego na nas powiedział. Tylko oczywiście nie wyglądało to tak, że dostawał strzała od razu w pisiora, tylko no przeważnie te jakieś tam obrazy majestatu miały miejsce w szkole, więc od razu padało hasło po szkole, po szkole. No i robiło się wtedy oczywiście wielka afera się robiła, dzieciaki się zbierały, robiły kółeczko, no i my tam się w środku trzaskaliśmy. No i generalnie ja i Tomek byliśmy kozakami, natomiast z faktu, że Tomek był posiadaczem Commodorka ze stacją dyskietek, często też <laughs> biliśmy się ze sobą. Natomiast Tomek B był bardzo pokaźnych rozmiarów, był takim wielkim dzieciakiem, którego ciężko było wywrócić w ogóle popychając go. <clears throat> No i się teraz zakrztusiłem, przez to jedzeniem. Było go ciężko wywrócić, popychając go, a jeszcze się świetnie bił, także ja od Tomka zawsze dostawałem w pierdziel. Jak już się gdzieś tam powadziliśmy o nasze komputery, doszło do bitki, zawsze stawałem, ale zawsze dostawałem w pierdziel. No, natomiast teraz z perspektywy czasu, po tych wszystkich latach, jak patrzę na te wojenki, na te właśnie ośmieszanie, znaczy wyśmiewanie tego naszego, mojego Atari, tej grafiki, tych gierek, ten jakiś taki hejt, który się wylewał, te docinki, wieczne jakieś tam właśnie podśmiechujki i tak dalej. No to teraz z punktu widzenia 46-latka, dorosłego gościa, który ma tutaj na biurku Atarynkę, ma Commodorka, No to było śmieszne, mogliśmy kurde przecież spędzić czas, żeby wspólnie coś na tych komputerach porobić, poznać gierki z jednego systemu, z drugiego systemu, ale wtedy to się jednak kończyło wojenkami. No, natomiast teraz po tych wszystkich latach mogę zdecydowanie powiedzieć, że komodorowcy to ciule. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest Mario Style. Nie wiem, czy to będzie finalny tytuł, ale na chwilę obecną po wpisaniu na Google czy na YouTubie właśnie Atari Mario Style zobaczymy właśnie tą gierkę. Gierka jest, to jest może za mocne słowo, bo na razie to jest takie grywalne demo. Natomiast jest bardzo fajne, robi wrażenie. Nie ma tam jeszcze ekranu tytułowego, sam plik, który ściągamy, też nie nazywa się Mario Style, także różnie jeszcze może być z tą nazwą. Gierka pracuje w 10. trybie graficznym Atarynki, czyli 80 na 192 punkty z 9 kolorami naraz na ekranie z palety 128. I tutaj nie muszę chyba podkreślać tego, że o wiele lepiej jest mieć 9 kolorów z palety 128 niż 16 z 16. No, także prezentuje się naprawdę zacnie, chodzi to bardzo fajnie i naprawdę nie mogę się doczekać, kiedy będzie pełna wersja i będzie można w to zaciupać. Usłyszę też muzyczkę, bo na razie jeszcze mi w ogóle, jak tak się potegowałem, czuć jeszcze mi grillem. Ale nieważne. No i jeszcze mam jedno słowo do komodorowców. Na początku lat 90., kiedy tak szczyciliście się Gianą Sisters, wyśmiewaliście atarowców, że macie Gianę, a my nie mamy, no to niestety nie mieliście pojęcia o gierkach, które są na Atari, bo was to nie interesowało, woliliście mieć te swoje klapeczki na oczy, śmiać się z jednej rzeczy, wychwalać pod niebiosy tą waszą Gianę, a nie mieliście zielonego pojęcia, że my na Atari mieliśmy Mario. Mario, które było na Nintendo, które na Atarynce było praktycznie kopią 1 do 1. I zanim jeszcze zaczniemy odcineczek, zanim wam pokażę te demo technologiczne Mario Style, to puszczę wam na chwilkę Brosa. Brosa, czyli gierkę, w którą my już się zagrywaliśmy, kiedy wy mogliście o Mario marzyć i ratowaliście się tylko i wyłącznie Gianą Sisters. Zapraszam. Odpalamy Atarynkę. Brosik jest już przygotowany na SIJUSD. Gierka jest naprawdę rozbudowana, naprawdę graficznie robi szał, więc troszeczkę się będzie ładować, bo bardzo, bardzo dużo zajmuje miejsca, ale w tym czasie przygotujemy już sobie keypadzika. W ogóle Kubas ma już wersję 3.0 keypada. Nie wiem jeszcze, jakie tam doszły różnice, co się zmieniło, jak to wszystko działa. No, mi starcza w zupełności dwojeczka, ale może na swoim kanale Kubas pokaże nam za niedługo jakąś lepszą, znaczy lepszą, dłuższą recenzję tego padzika. Zobaczymy. Dobra, i popatrzcie. Tutaj uprzedzę, bo już tutaj już komodorowcy już pauzują, już zaczynają pisać komentarz. Ekran tytułowy wygląda tak, jak wygląda, a nie jak w oryginalnym Mario, jest celowo. Celowo tak zrobiony, ponieważ wszyscy wiemy, jak Nintendo goni po prostu kogoś, kto próbuje na inną platformę przenieść Maria. I tutaj jest to celowo. Jest nazwane to Bros, nie Mario Bros. Troszeczkę inaczej wygląda, żeby się Nintendo po prostu wyfakolcowało.
Ale już popatrzcie na samą gierkę, jak ją odpalę. Naciskamy, uwaga, start i patrzajcie, ja będę grał, w tym czasie wy się przyglądajcie, ja będę też opowiadał. Popatrzcie, dynamika, która tutaj jest w gierce. Popatrzcie, popatrzcie, popatrz, jaka jest dynamika, jak on skacze, jak on podskakuje. To jest naprawdę gierka, no można powiedzieć z Famicoma, to jest 60 Hz, jak to zapierdziela. Już wprawne oko niejednego atarowca zauważyło też, że gierka jest trudniejsza, ponieważ trudniej jest tutaj trafić w te pewne elementy, równo się ustawić, bo po prostu twórcy stwierdzili, że ta wersja, która jest na Nintendo, na Pegasusie, jest zbyt łatwa, a że atarowcy mają, o, patrzcie, grzybek, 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 że atarowcy mają skilla, no to po prostu postanowili troszeczkę tą gierkę utrudnić. Ale jak się przyjrzycie elementom tutaj wykończenia wnętrz, tym wszystkim murkom, tym potworkom, które tam gdzieś łażą, no to jest po prostu kopia 1 do 1 z Mario. Czekajcie, zaraz, zaraz level przejdziemy i w następnym levelu coś wam pokażę. Tutaj nie będziemy się spuszczać, żeby wszystko zebrać, ale teraz jak już pojawi się nowy level, przyjrzyjcie się, bo ja tamten, tu, przyjrzyjcie się dokładnie, dokładnie. Patrzcie, drugi level, no kopia, kopia, po prostu kopia, nie? Przyjrzyjcie się, jak wygląda Mario, no po prostu sklonowany, ta sama czapeczka, te spodenki, widać, że on ma założone te, no takie te ogrodniczki, no dla mnie to jest po prostu bajka, ja nie jestem sobie nawet w stanie wyobrazić, ile to jest roboty, żeby coś takiego stworzyć. Patrzcie, strzelanie, strzelanie, ciul, nie? Tutaj akurat troszeczkę zrobili te większe strzały, no bo wiadomo, jak można coś udoskonalić, no to poszli w tą stronę. Bo to strzelanie w Mario oryginalnym troszkę gorzej wyglądało, ale patrzcie, patrzcie, jak to chodzi, patrzcie, jak skoczyłem na stworka, jak on zniknął, nie? Tutaj po prostu napierdzielamy, te murki się rozwalają, my tam nawet tą górą możemy iść, ale ja tam nie będę sobie tak ułatwiał tego. Levele, o, prawie spadłem, na pięcie zatrzymał. Levele to też im naprawdę sporo czasu musiało zająć, bo po prostu przerysowywali kratka po kratce wszystko, żeby oddać wiernie każdy level. Tutaj są te wszystkie ukryte poziomy takie same, no nie wiem, no. Ciężko jeszcze znaleźć jakieś słowa dodatkowych superlatyw, żeby tą gierkę ocenić. Zastanawiacie się, gdzie są te wszystkie takie kwiatki, które się tam gdzieś z rur wysuwają. Wszystko tutaj jest, po prostu wszystko jest. Tylko do tych rzeczy trzeba po prostu podochodzić, nie? Ale popatrzcie, to jest dokładnie to samo, to jest dokładnie to samo. Ja jak to pierwszy raz zobaczyłem, jak mi gościu na giełdzie zachęcił, żeby sobie tego Brosa nagrać, to w ogóle zajmowało... Kurde, spadłem! No ale dobra, to jest taki czas, żeby teraz przerwać. Jak mnie zachęcił, żeby sobie to kupić, jak to odpaliłem w domu, ja już nie chciałem chodzić na Giana Sisters. Naprawdę nie chciałem chodzić na Giana Sisters. Dobra, wyłączamy. Teraz odpalamy sobie już SIOTSD menu, jak mawiał KRG. I zaraz zobaczycie, jak wygląda Mario Style. Jest tutaj już jako pierwszy na płytce, chciałem powiedzieć, na dyskietce. Odpalamy. Naprawdę robi wrażenie. Ja tam nie znam się na tych trybach GTIA. Coś tam wyczytałem na forach, gdzie tam gadali o tej gierce, zachwycali się, że jest fajna. Tam jest coś ze scrollingiem, coś tam, że w dwa cykle. Patrzcie, patrzcie. Że tam dwa cykle, 30 Hz, że jakieś problemy są techniczne z tym trybem, ale popatrzcie, jak to wyszło. No graficzka, trzeba przyznać uczciwie, jest taka troszeczkę rozciągnięta.
Tutaj też, nie wiem, chyba się bali tych licencyjnych spraw związanych z Mario i to taki jest taki chłopek troszeczkę inny niż Mario, ale jest taki chłopeczek. Widać ewidentnie, że to jest ten typ rozgrywki. Tutaj w ogóle te otoczenie z tyłu, które jest, to jest z Mario World dwójeczki chyba, nie? Te takie te zielone ciulestwa. Mamy stworki, mamy rury. Tutaj doszły nam jakieś, popatrzcie, jeżdżące kładki. Tak jak mówiłem w wstępniaku, nie ma tutaj żadnego ekranu. Ty, kurde! No ale to przy okazji ten, bo nie ma ekranu tytułowego, tutaj nie ma żyć, po prostu za każdym razem jak zginiemy, zaczynamy od nowa. A jak przejdziemy do końca, no to po prostu gierka się zapętla. Ale na razie to jest tylko, tak jak mówiłem, po to, żeby pokazać, jak to wszystko chodzi, jak się scrolluje, jak będzie wyglądać rozgrywka. Ja teraz może tak na takiej pełnej pindzie, jak nie zginę, <laughs> przejdę tam dalej, żebyście zobaczyli, co jest, jak wygląda zakończenie. Bo zakończenie też troszeczkę zmienili. Nie ma zamku, tylko jest taka dziura w glebie. Jest taka dziura w glebie. Na stworki, widzicie, można skakać elegancko. Kurde, nie zauważyłem tego! On się kolorystycznie zlał, bo się zagadałem. To jeszcze raz, do 3 razy sztuka. Do 3 razy sztuka. Tam chodził ten taki żółw. Później pojawiają się takie stworki jeszcze szybsze, takie biegające. No naprawdę, naprawdę gierka prezentuje się zacnie i ma ogromny potencjał. Graficznie też, popatrzcie, ile kolorków. Tutaj no, zdecydowali się taką podłogę zrobić, taką cukierkową. Mi się to z Zoolem kojarzy. Takie te wszystkie takie cukierkowe klimaty, co w Zoolu było, ale wygląda to spoko. Dobra, teraz nie będę za bardzo kozaczył, bo o, widzicie, tutaj ten żółwik jest. O, taki w czapce taki chodzi, taka gruba czapka. Taka gruba czapka. W ogóle, dobra, nie będę mówił tego. Idziemy dalej. Tutaj nie wiem, chyba tu się nie pojawiają jeszcze w tych kostkach te wszystkie grzybki i tak dalej. Tak, to jest jeszcze chyba nie zrobione tutaj, ale to na pewno się pojawi, bo każda gierka platformowa, czy to Giana Sister, czy Mario, ma te wszystkie power-upy i tak dalej, więc to będzie. Zaraz też popatrzcie. Jakieś takie, <laughs> nie wiem co to, jakieś takie jednookie potwory nam skaczą z wody. Oczywiście też nas mogą zranić, musimy to przeskoczyć pięknie. Tutaj teraz wydupcy, taki bardzo szybko chodzący. Jak ja tu zeskoczę, to taki szybki się od razu pojawi. Taki szybki Joe. Patrzcie, o! Też go możemy normalnie zaskoczyć, że na niego podskoczymy i go zgładzimy. Mamy też ten kwiatek wyskakujący. Też, kurde, nie sprawdziłem. Nie sprawdziłem, czy do tych rur można wchodzić. Chyba na razie nie można. Chyba jeszcze rur nie zrobili, ale to jeszcze wszystko przed nami, bo gierka jest tworzona. Mam nadzieję, że nie skończy. I tu jest finał. Że nie skończy się tak jak z Gianą Sister, że będzie tylko demko, które nawet nie można było pograć. No i teraz wlazłem i naciskamy fire i gierka się zapętla. Naprawdę ja tu widzę ogromny potencjał i może być naprawdę fajna, fajna produkcja już za niedługo, mam nadzieję, bo jak już cały silnik jest gotowy, to zrobienie levelów to już nie jest taki wielki, wielki wysiłek. No, tak sobie tutaj stanę, o, pojeździmy. Dajcie znać, co o tym myślicie, jak wam się podoba i dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, hej.